Witajcie kochani na dzisiejszym filmiku. Dzisiaj chciałabym wyjaśnić pewien mechanizm, a więc mechanizm dotyczy takiego aspektu, dlaczego spadek cukru powoduje ból głowy. Jak każdy z nas wie, mózg potrzebuje glukozy jako głównego źródła energii. Kiedy poziom glukozy we krwi spada, na przykład poniżej 70 mg na decylitr, mózg zaczyna odczuwać tak zwany deficyt energetyczny. To zdecydowanie zaburza jego funkcjonowanie. Pojawia się wtedy ból głowy, osłabienie, dezorientacja, czasem drżenie rąk, no i niepokój. Jeżeli chodzi o hipoglikemię, czyli stan obniżonego poziomu glukozy we krwi, dochodzi wtedy do zwężenia naczyń oraz napięcia nerwowego. Dlaczego? W przypadku hipoglikemii dochodzi do pobudzenia układu współczulnego. Jest to układ, który ma każdy z nas. Ten układ reaktywuje się w przypadku na przykład sytuacji stresowych. Wtedy dochodzi do nadmiernego wydzielania się neuroprzekaźników, takich jak adrenalina i noradrenalina, które właśnie przyczyniają się do skurczu naczyń krwionośnych w mózgu, napięcia mięśni głowy i szyi, co mechanicznie nasila nasz ból głowy. Jeżeli chodzi o stan obniżonego cukru, czyli glukozy we krwi, dochodzi również tutaj do zaburzenia równowagi elektrolitowej oraz osmotycznej, ponieważ spadek glukozy wpływa na równowagę płynów w mózgu i może powodować obrzęk lub zaburzenia przewodnictwa nerwowego, co również może być przyczyną nasilenia naszego bólu głowy. Jeżeli chodzi o typowe objawy hipoglikemii, to oprócz bólu głowy mogą być to objawy wczesne, które właśnie wynikają z aktywacji układu współczulnego, takie jak drżenie rąk, zimne poty, kołotanie serca, niepokój, drażliwość, głód, bladość skóry, objawy neurologiczne, które wynikają z niedoboru glukozy w mózgu, tak zwana neuroglikopenia, czyli zawroty głowy, ból głowy, splątanie, trudności z koncentracją, zaburzenia widzenia, na przykład podwójne widzenie, niezborność ruchowa, tak zwana ataksja, utrata przytomności, drgawki, tu mówimy już o ciężkiej hipoglikemii oraz senność. Jeżeli chodzi o objawy nocne hipoglikemii, to są objawy, które mogą występować podczas snu. Mogą być to m.in. koszmary senne, nadmierna potliwość, nagłe wybudzenie się czy bóle głowy po przebudzeniu. No ale co należy zrobić w przypadku nagłego spadku cukru? Proszę się nie martwić, to jest prosta czynność. Należy po prostu zjeść coś słodkiego, na przykład 3/4 kostki cukru, 1/2 szklanki soku, tabletka glukozy, unikać tłuszczu, ponieważ tłuszcze spowalniają wchłanianie glukozy we krwi. Po ustąpieniu objawów należy zjeść coś trwałego, na przykład kanapkę, owoc czy jogurt, by ten nasz poziom cukru po prostu się ustabilizował. Kiedy należy się niepokoić? No, w przypadku, jeżeli bóle głowy przy hipoglikemii powtarzają się pomimo regularnych posiłków, kiedy ktoś ma cukrzycę i objawy występują często, no tutaj właśnie może być konieczna korekta leczenia. Jeżeli bóle głowy pojawiają się nagle, są silne lub następuje utrata przytomności, no to tutaj niestety konieczna jest wizyta u specjalisty.